Lojalnie mówię do żony. Małżonko, jestem wstawiony. Odrzekła z pogardą.
Błazen. Uważam, że jesteś pod gazem.
Mówię, przesady nie lubię, przysięgam ci, że mam w czubie.
Powiadam, kłamiesz, kochany. Twierdzę, że jesteś pijany.
Nie przeczę, mówię, żem hulał, lecz jam się tylko ululał.
Ja na to leż, łżesz jak najęty. Po prostu jesteś urżnięty.
Ja? Mówię, nic nie skłamałem, doprawdy pałę zalałem.
Kłamstwo, powiadam, co krok. Jesteś urżnięty w sztok.
Oszczerstwo! Oświadczam z gestem, pijany jak bela jestem.
Baranek, krzyczę, bez winy, a kurzy mu się z czupryny.
Wyje, niech pani przestanie, ja jestem w nietrzeźwym stanie.
Łżesz, mówię znów, jak najęty. Tryknięty jesteś, tryknięty.
Nieprawda? Ryknąłem na to. Ja jestem pod dobrą datą.
Gadaj, powiadam, do ściany. Wiem dobrze, jesteś zalany.
Jędzo, szepnąłem. Przestaniesz? Ja? Zryty jestem, ty kłamiesz. Godzinę trwała ta sprzeczka, aż poszła na wódkę żoneczka. A ja, by się nie dać ogłupić, także poszedłem się upić. Piłem.
Piłeś?
Kto mówi, że nie piłem?
Aha.
Butelkę wytrąbiłem, a przedtem dwie butelki. Czuję.
Ja też.
Kto mówi, że nie czuje? Łeb szumi i paruje, świat toczy się jak bąk. Whisky! Kto mówi, że nie whisky? I co, pijackie pyski, co teraz będziem pić? Rum! Będziemy pić szklankami rum, na jeszcze większy wir, na jeszcze większy szum. Rum! Będziemy pić piekielny rum, aż przyjdzie świt i sen, śmiertelny kum.
Koniak. A może by tak koniak, bijący młotem w skroniach, pachnący ciemnozłoty, złoty. I cóż to, że on złoty, gdy kipi krew z tęsknoty, a złota w ziemi dość. A może wino? Tym winem rzeki płyną. Niech dzieci piją wino, od wina tylko splin. Gin! Będziemy pić morderczy gin, niech pali trzewia nam, niech płonie czaci syn. Gin! Będziemy pić szklankami gin, znam Łotra dobrze znam, od samych trzcin. Jutro znów będzie źle i smutno, znów zmierzchem w dal okrutną tęsknujące spojrzą oczy. W dali znów zorza się zapali, a wtedy, bracie, nalej i pij przez całą noc. A może whisky? Kto mówi, że nie whisky? Znam bestię od kołyski, lecz niezły jest i rum. Rum! Niech szumi w głowie wielki rum, a potem ostry gin da jeszcze większy szum. Gin! Będziemy pili z rumem gin, a potem whisky znów i klinem klin, wszyscy razem! Rum! Będziemy szumić słodki rum, a potem ostry gin da jeszcze większy szum. Gin! Będziemy pili z rumem gin, a potem whisky znów i klinem klin, cza, cza, cza! To whisky lubią najbardziej.